Bo ja jestem ubrany w strój wschodni. Jest to łuk turecki, też bardzo często używany na ziemiach polskich, wykorzystywany przede wszystkim już w siedemnastym wieku przez łuczników konnych, czyli wszelkiego rodzaju lekką jazdę, ale także też jazdę pancerną, gdyż posiadał bardzo dobre możliwości, jeśli chodzi o strzelanie z konia. Jak tam Jan opowiada o broni palnej, ona jest fajna, tylko że na koniu raczej nie załadujemy tak szybko broni palnej. Raz wystrzelimy z bandoletu czy z pistoletu i, i na tyle nam się kończy, trzeba odłożyć w pokrowcu, czyli w ostry, a z łuku możemy strzelać jadąc konno i jeszcze dodatkowo sterując koniem. No i cóż, przygoda z łukiem, chyba każdy w dzieciństwie, albo nie wiem czy młodzi już próbowali, ale chyba każdy próbował sobie robić jakiś łuk, wystrugać nawet z listewki. Bardzo fajna rzecz, broń znana już od wielu tysięcy lat człowiekowi. Czemu? No bo przydatna, tak? Wysyłaliśmy jeden patyk zaostrzony w miejsce, w które chcieliśmy trafić i czy to upolować, czy walczyć z kimś. W łucznictwie tradycyjnym nie używamy przyrządów celowniczych, czyli nie mamy tutaj żadnych wspomagaczy, żadnych celowników. Wszystko, co wychodzi, że trafiamy, przypomina trochę jak rzucanie kamieniem do celu. To znaczy, zaczynamy kiedyś przygodę z rzucaniem kamieniem do celu, uczymy się, że rzuciłem tak, o nie trafiłem, rzuciłem troszkę inaczej, poprawiamy, poprawiamy, w końcu pamięć mięśniowa układa się tak, że mając konkretną rzecz jesteśmy w stanie trafiać. Podobnie jest z łucznictwem. Oczywiście są pewne podstawy, które trzeba zastosować, czyli ułożenie. I tutaj jak ktoś będzie za chwileczkę ze mną strzelał, ja sobie wezmę na początek swój łuk, że zawsze do celu, z którego jak mamy stabilną pozycję na ziemi, nie musimy przed niczym uciekać, to stajemy sobie bokiem do celu. Jeśli jesteśmy osobami praworęcznymi, to najczęściej łuk trzymamy w ręce lewej. E, oczywiście z łuku, takiego jak ten, można strzelać z każdej strony. Przypominam, to jest łuk turecki, czyli można go napinać zarówno w ten sposób, jak i można go napinać w ten sposób. Co tym bardziej pasowało do strzelania z konia, ponieważ można się było szybko odwracać, a dodatkowo w różny sposób napinać łuk. Tutaj jak Państwo z nami strzelacie, najczęściej łuk napinamy trzema palcami. Tak jak widać, ja mam tutaj ochraniacze, gdzie za trzema palcami ciągniemy za cięciwę. Przy czym zwróćcie Państwo uwagę, że nie robię tego tak, ani nie robię tego tak, tylko delikatnie kawałeczkiem opuszków. Dlaczego? Bo to trochę jak z bronią palną. Im łagodniej wypuścimy tą cięciwę z dłoni, tym stabilniejszy strzał. To jest tak jak za spust pociągamy delikatnie, nie ładując całego palucha. Ten strzał jest celniejszy i poprawniejszy. I teraz tak, stoję bokiem do celu. W tym wypadku zakładam cięciwę, strzałę po lewej stronie łuku. Kieruję się w stronę łuku, w stronę celu, w którego będę strzelał. Stoję do niego sobie bokiem dość stabilnie. Chwytam tutaj prawą ręką i jednocześnie odpycham lewą, dociągam prawą, ale w taki sposób, że nie samym przedramieniem, tylko plecami. Włączam w to moje łopatki. Napinam, celuję Samo wypuszczenie jest bardzo szybkie. Dlaczego? Bo ten łuk nie ma żadnych wspomagaczy. W związku z tym, jak tu przykładam siłę, to im dłużej go będę trzymał, tym za chwileczkę moje mięśnie się zaczną męczyć. Ten łuk, dlaczego Państwo z niego nie strzelacie? Ten łuk, żeby napiąć do tej siły, którą przed chwileczką tutaj wystrzeliłem, trzeba dołożyć, jakbym tu zawiesił ciężar, dwudziestu pięciu kilogramów. Co oznacza, że no, łucznik, żeby mógł strzelać stabilnie ze swojego łuku, powinien dobrać na początek łuk troszkę słabszy. Dlatego dzisiaj tu z Państwem strzelamy z łuków słabszych, bo lepiej popracować nad techniką niż się siłować z łukiem. Łucznik powinien bez zmęczenia oddać sto strzałów ze swojego łuku. Wtedy oznacza, że jest to w miarę dobrze dobrane. Czyli no myślę, że większość z Państwa jakby zaczęła próbować z tego łuku, to gdzieś po dziesięciu, piętnastu wystrzeleniach no coś byście poczuli dyskomfort, gdzieś by zaczęło strzykać, boleć i tym podobne. Dlatego lepiej zacząć od słabszego, a potem w którymś momencie przyjąć odpowiednią siłę łuku. Dobra.